Dzień dobry Państwu, Izabela Kozakiewicz, witam serdecznie w programie Polak Inwestor. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, co można by powiedzieć jest sportem narodowym Polaków, jeśli chodzi o portfel inwestycyjny, czyli o nieruchomościach. A moim i Państwa gościem Maria Wiśniewska, rzeczoznawca majątkowy i autorka ym, profilu instagramowego Blisko Nieruchomości. Cześć.
Cześć Iza, bardzo mi miło, że mnie zaprosiłaś dzisiaj.
Chciałam dzisiaj z Tobą porozmawiać o inwestowaniu w nieruchomości, ale trochę od takiej innej strony, zastanowić się nad tym, jakie są blaski i cienie, ze szczególnym uwzględnieniem tych cieni, nie to, żeby uprawiać, kolokwialnie mówiąc, czarnowictwo, jeśli chodzi o inwestowanie w nieruchomości, no ale w Polsce bardzo lubimy rozmawiać o tym, czy inwestować w nieruchomości, czy chcemy kupić sobie mieszkanie na przykład i potem je wynająć. Ja bym chciała z Tobą się zastanowić na początku tej naszej rozmowy, jak to jest z kupowaniem mieszkania na wynajem. Zanim przejdziemy do tego, jakie mieszkanie warto kupić na wynajem albo jakie, na, jakie warto brać pod uwagę, to jakbyś mogła powiedzieć, jak to jest z tym wynajmem? No bo kupić jest prosto. Jakie kupić, to zaraz wrócimy. Kupić jest prosto. Co potem? Jakie są y, blaski i właśnie jakie są cienie tego wynajmu? Co trzeba wiedzieć, co trzeba mieć na uwadze przed tą decyzją inwestycyjną, żeby nie okazało się, że nie tak to rozumieliśmy.
Podstawowym cieniem jest chyba najemca, no bo tutaj możemy spodziewać się tak naprawdę szeregu problemów. Ale jeśli chodzi o same mieszkania i o to, jak trudna jest to decyzja, no to warto pamiętać, że trochę już się nam skończyły takie łatwe czasy, że to było po prostu prosta decyzja i w zasadzie na każdym etapie można było powiedzieć, że to nam się w końcu finansowo zepnie. Teraz mamy dużo trudniejszy rynek, są ciężkie warunki dotyczące finansowania nieruchomości. Jest wyścig tak naprawdę o takie dobre mieszkania w dobrej cenie, w dobrych lokalizacjach i to wszystko składa się na to, że po pierwsze ta droga do tego, żeby kupić to mieszkanie, no straciła trochę tego blasku i można uznać ją już za taką, taki pierwszy etap, który rzuca trochę cienia na naszą, na naszą, tak.
Kamienista.
Ale potem jeszcze dochodzi już sam ten najem, obsługa tego najmu i to, że czasami takie nasze wyobrażenia dotyczące tego, jak ten najem powinien wyglądać, no one w ogóle nie przystają do rzeczywistości. I możemy spotkać się z sytuacjami, których no, nie przewidzielibyśmy, których znajomi, którzy mają mieszkanie i wynajmują, nie doświadczają. No i uczymy się często właśnie boleśnie na swoich własnych błędach.
A co to są właśnie za cienie? Czego warto się spodziewać, żeby potem nie okazało się, że to nie jest taka samoobsługowa inwestycja, bo nie jest taką.
No nie jest, nie jest samoobsługowa. No warto przede wszystkim sobie to e, policzyć dobrze tak naprawdę. Uwzględnić to, że to mieszkanie ono może być przez jakiś czas pustostanem, że musimy pamiętać o tym, że chociaż w tym mieszkaniu nic, nikt nie będzie mieszkał, no to nadal ponosimy koszt tej inwestycji.
Mhm.
Jeśli mieszkanie jest brane na kredyt hipoteczny, no musimy pamiętać, że te raty mogą nam wzrosnąć. Tak naprawdę no, mieszkania Inwestowanie w mieszkanie, przez to, że to jest inwestowanie na długi okres czasu, wiąże się z pogodzeniem tak naprawdę z tym, że czasami trzeba będzie dołożyć do tego, żeby, żeby to się opłacało. Więc tutaj warto mieć taką trochę dłuższą perspektywę i nie przekładać czasami takiej analizy danego roku, jak mieliśmy na przykład rok, w którym mieliśmy bardzo duży napływ imigrantów z Ukrainy, nie przekładać tego na cały okres, bo tak naprawdę to zawsze faluje i, i ten popyt, i podaż, i tyle różnych czynników nam wchodzi tutaj do gry, że musimy być przygotowani no, na naprawdę różne, różne sytuacje.
Mhm. A jeśli chodzi o miejsce, lokalizację, to ym, czy duże miasto, czy mniejsze miasto może? Bo wszyscy, y, znaczy wszyscy, to nie będę generalizować, natomiast wiele z nas się zastanawia o zakupie nieruchomości, mieszkania w dużym mieście. Oczywiście one zaczynają być powoli nieosiągalne już dla, dla większości z Polaków, jeśli chodzi o cenę za metr kwadratowy. Natomiast co z małymi miastami? Czy one mogą być dobrym pomysłem na inwestycje, albo jeszcze dalej idąc, czy mieszkanie w innym mieście niż mieszkam na co dzień jest dobrym pomysłem na inwestycje?
No, mieszkania są bardzo lokalne i cały rynek nieruchomości, no tutaj mamy jednak ten taki czynnik lokalizacyjny, który jest najbardziej jednak wiążący, więc jeśli znamy dobrze miasto, w którym chcemy zainwestować, bo na przykład tam się wychowaliśmy, ale potem się przeprowadziliśmy, ale ciągnie nas do tego miasta i chcemy, żeby ta inwestycja jednak była gdzie indziej niż w takim dużym mieście, to możemy.
Mhm.
To tak jakby znając rynek jesteśmy tutaj w stanie lepiej powiedzieć, czy ta inwestycja będzie dobra, czy zła, ale nadal jakby trzeba mieć w głowie obraz, dla kogo ma być to mieszkanie, czyli tego najemcy, który, idealnego najemcy, którego chcielibyśmy mieć w tym mieszkaniu, bo to nam tak naprawdę pomoże potem zawęzić wybór i odpowiedzieć sobie też na pytanie, czy chcemy mieć lokalizację w mniejszym mieście, w większym, jeśli w większym, to może na obrzeżach, może w obwarzanku.
Mhm. Mhm.
I to wszystko wiąże się jednak z kwestią tego, tego finalnego najemcy, który, z którym będziemy się dobrze czuli i którym będzie dla nas takim jakby tutaj celem. Więc mieszkanie jest jakby, bym powiedziała, czasami takim pośrednim tutaj elementem, bo innego mieszkania będziemy szukali, jeśli chcemy wynajmować studentom na pokoje, innego jeśli chcemy wynajmować parze młodych ludzi pracujących, więc to trzeba sobie jednak wszystko wziąć pod uwagę.
Mhm. Czyli najpierw wyobrażamy sobie klienta, a potem sobie pod niego wyobrażamy ten produkt.
Tak, przy czym warto się też nie za bardzo przywiązywać do tego, bo to jest też tak, że jednak jak już dochodzimy do tego, zderzamy się z tym rynkiem, to okazuje się, że jest bardzo dużo czynników, których początkowo nie wzięliśmy pod uwagę. I może się okazać, że twierdziliśmy, że kupimy mieszkanie, które będzie kawalerką w dużym mieście, wynajmiemy jednej, no dwóm osobom tak ostatecznie, ale to nam się na przykład nie spina w Excelu w ogóle i wiemy, że no nie wyjdziemy na tym dobrze, więc zaczynamy, zaczynamy się rozglądać za czymś innym. Może mieszkanie w wielkiej płycie, może podział na pokoje tego, wynajmowanie studentom. Także gdzieś tutaj trzeba tak jakby zderzyć swoje możliwości, swoje jakby takie własne też przeliczenia tego opłacalności i Jeśli bardzo chcemy inwestować w mieszkania, no to być tutaj trochę w rynku, trochę śledzić to, co się dzieje, nie opierać się przy jednej, jedynej słusznej tezie dotyczącej inwestowania w mieszkanie, bo to może się niestety no nie zawsze spiąć finansowo.
A najem krótkoterminowy.
No tak, najem krótko.
Warto, nie warto, blaski, cienie?
Najem krótkoterminowy no, rządzi się swoimi prawami. Tak jak mamy różne takie typy najmu y, związane właśnie z studentami, z y, kwaterami pracowniczymi. Najem krótkoterminowy, no, on musi być w takim atrakcyjnym miejscu, który będzie w stanie przyciągnąć y, turystów, dla, na których nam zależy.
Mhm.
Musi być też wykończone to mieszkanie w odpowiedni sposób, bo pamiętajmy o tym, że właśnie już mając tego naszego idealnego najemcę, no trochę tak pod niego wykańczamy to mieszkanie i bierzemy pod uwagę to, co jest dla niego ważne. Więc tutaj warto też pamiętać o tym, że to jest zupełnie inny poziom obsługi e, takiego mieszkania.
Mhm.
Przynajmniej krótkoterminowym, no ci najemcy się cięż, cię, często zmienia, zmieniają. Mamy dużo wyższy przychód taki jednostkowy, ale też może się okazać, że te pustostany, kiedy mieszkanie nie zarabia, no to też są dłuższe okresy, bo to może być na przykład zima, albo nie wiem, jakiś smog dużo większy, czy jakiekolwiek takie negatywne wydarzenia, to one od razu bardzo szybko wpływają nam na ten najem krótkoterminowy. Więc tu warto wiedzieć, że wszystkie rozwiązania mają swoje plusy i minusy. Do tego jeszcze dochodzą kwestie rozliczeń tak naprawdę związanych z podatkami.
No dobrze, a co z tymi cenami nieruchomości? Nie chciałabym cię zapytać, czy będą rosły, czy będą spadały, czy to jest bańka, bo już jakby dużo tych tematów jest w mediach. Natomiast jak patrzysz na polski rynek jako rzeczoznawca e, i na to, co się dzieje w dużych miastach, w średnich miastach, jeśli chodzi o rynek nieruchomości, i na to, co się dzieje w Europie Zachodniej, na ile my mamy jeszcze taką pulę jakby możliwego wzrostu? Czy rzeczywiście z punktu widzenia nie spekulacji, yy, tylko po prostu rynku nieruchomości, który no, mówi się nadal, że biegniemy za tą Europą. Yy, Dyskutujemy, kiedy tam dogonimy Francję, kiedy dogonimy Niemcy. Yy, natomiast jak duży jest jeszcze ten pułap wzrostu nieruchomości?
Trochę biegniemy za tą Europą i to jest nawet nie tyle kwestia tego, jakie mieszkania są dla nas dostępne pod względem kosztów i płacy, jaką wynagrodzeń, jakie otrzymujemy, ale też tego przepływu kapitału, że tak naprawdę no, zagraniczni inwestorzy, oni też się interesują rynkiem w Polsce, zarówno takim rynkiem na wynajem, jak i takim rynkiem, żeby wybudować i sprzedać i, i skosić tak naprawdę w ten sposób zysk.
Mhm.
Więc to wszystko jest tutaj, jeszcze jest jakieś pole na pewno, bo Warszawa Patrząc z perspektywy zachodniej Europy, ona nie jest jeszcze i długo nie będzie tak droga jak Paryż, jak Londyn, a mimo wszystko jest stolicą dużego kraju europejskiego, więc można się spodziewać, że tutaj jeszcze, jeszcze tutaj to wszystko potrwa.
Mhm.
No wiadomo, czynnikiem takim negatywnie wpływającym jest na pewno geopolityka i tutaj to pewnie w dużym stopniu powstrzymuje ten kapitał przed takim swobodnym płynięciem.
Mhm.
No a my w Polsce no, mamy swoje własne problemy związane z cenami mieszkań i tutaj i polityka rządu, i przepisy zmieniające się, i planowanie. To wszystko wpływa na to, że te ceny tak naprawdę, no one są rzeczy, które sprawiają, że one rosną, a z drugiej strony są czynniki, które sprawiają, że no te ceny powinny spadać. Ale tak naprawdę patrząc na to, co się dzieje ostatnio, jakie są zapowiedzi rządu, no nie wydaje się, żeby tutaj na razie miało się to uspokoić, bo jedyne, co działa tak po prostu wprost na rynek nieruchomości, no to jest zwiększenie podaży. A zwiększenie podaży jest bardzo trudnym i żmudnym procesem i nie ma żadnego pomysłu, żeby to ułatwić.
Mhm.
Więc dopóki ta podaż no, nie będzie uwolniona, dopóki grunty nie będą łatwiej dostępne, a możliwości wybudowania mieszkań jakby dla deweloperów też korzystniejsze, no to dużo projektów jest wstrzymanych albo takich pod kreską na granicy opłacalności, no i one czekają, czekają na lepsze czasy, na niższe stopy procentowe, na zmiany przepisów, na jakieś planistyczne wytyczne, więc to nam tutaj bardzo tutaj mąci w tym rynku i musimy się liczyć z tym, że no te ceny na razie nie zanosi się, żeby miały spadać.
Mhm. O przepisach planistycznych w kontekście E S G jeszcze porozmawiamy, natomiast zanim to chciałam Ciebie zapytać znowu, patrząc na tą Europę Zachodnią i na bardziej kulturę mieszkalnictwa, jeśli tak można by było powiedzieć, no to w Polsce mimo wszystko to przywiązanie takie mocne do własnego M, jak idę do pierwszej pracy, zakładam rodzinę, no to pierwsze co, o czym myślę, no to własne M. W Europie Zachodniej jest to trochę i, i, inna kultura mieszkalnictwa, bo tam rzeczywiście bardziej wynajmujemy niż, niż posiadamy. Czy w Polsce też zmieni się to w kierunku tego, co jest w Europie Zachodniej? Jak myślisz?
To się zmieni, to się może powoli zmieniać. Dużo zależy od tych pokoleń, y, które nadchodzą teraz, Gen Z i tak dalej. Oni mają trochę inne podejście do własności, oni sobie cenią elastyczność, to, że można trochę pomieszkać tutaj, potem pojechać na workation, potem wrócić do innego miasta i tak dalej.
Mhm.
Więc to ma na pewno duży wpływ. Pytanie, na ile to są takie trendy, które są wypracowane w związku z tym pokoleniem, a na ile z brakiem dostępności tak naprawdę mieszkań do zakupu, ponieważ otrzymanie teraz kredytu przy takich stopach, przy takich wynagrodzeniach, no jest niesamowicie trudne, więc tutaj te, te dwa czynniki, no ciężko pewnie powiedzieć socjologom, co tak naprawdę wygrywa w tym momencie, ale można powiedzieć, że rzeczywiście no te trendy się trochę będą zmieniać.
Mhm.
To też kwestia tego, jak bardzo będziemy mieli profesjonalną usługę najmu w Polsce, bo patrząc na zachód Europy, no to de facto najemca po prostu wynajmuje mieszkanie, on się niczym nie przejmuje.
Mhm.
W Polsce to trochę jest tak, że wynajmuje się to mieszkanie, ale jest się odpowiedzialnym, tutaj jest kiepski kontakt z właścicielem, jakieś naprawy są po stronie najemcy i tak dalej. Gdzie w przypadku właśnie zachodu, no to tam będąc właścicielem mieszkania, to To twoim zmartwieniem jest tak naprawdę to, że rata kredytu wzrosła, to, że dach przecieka i wszystko jest na twojej głowie.
Mhm.
Jako najemca masz tak naprawdę no, dużo mniejszy zakres odpowiedzialności, w związku z tym no, ten, ten taki stosunek do najmu jest zupełnie inny, bo na zachodzie najem daje poczucie bezpieczeństwa. W Polsce no, trochę mamy z tym problem, to jest pewnie też jeszcze kwestia profesjonalizacji, wejścia funduszy instytucjonalnych do, do Polski, więc tutaj pewnie to nas jeszcze czeka w przyszłości.
Mhm.
Chociaż jednocześnie no, takie przywiązanie do własności, to widać, że to jest silnie zakorzenione w polskiej kulturze. No, mamy takie poczucie tego, że to jest zabezpieczenie na przyszłość. Więc y, ponieważ u nas tak to, tak to jest i tak to trwa i tak od pokoleń jest do tego podejście, to myślę, że nie tak łatwo będzie uzyskać takie wskaźniki jak na zachodzie Europy, a i Zachód trochę ewoluuje w stronę tej własności, ponieważ tam w związku z takimi dużymi zmianami dotyczącymi najmu, dotyczącymi własności, e, też kwestią starzejącego się społeczeństwa i tego, że te emerytury, które będą na przykład otrzymywać niemieccy emeryci, one już nie będą takie wysokie jak te pokolenia wcześniej.
Mhm. Mhm.
Więc oni też będą traktować trochę te mieszkania bardziej jako zabezpieczenie tego, że no będzie ich stać, żeby mieli gdzie mieszkać. Więc mamy bardzo ciekawe czasy. I zobaczymy, jak to tak naprawdę wszystko się dalej potoczy.
Ty mówisz, że w, w Europie Zachodniej bardziej bezpiecznie się można czuć jako wynajmujący. Czy to znaczy, że dzisiaj ten, kto ma mieszkanie w Polsce i ten, kto wynajmuje to mieszkanie w Polsce, to jest trochę w takim Eldorado, że jeszcze nie musimy mieć takiej super odpowiedzialności?
Tak, znaczy to jest też kwestia tego podejścia. No dużo się mówi o tym, że jednak prawa najemcy w Polsce no, są bardzo silne.
Mhm.
Rzeczywiście tutaj e, trzeba się z tym zgodzić, że to prawo jest skonstruowane w taki sposób, że rzeczywiście no, ten interes właściciela czasami nie jest odpowiednio zabezpieczony. Ale z kolei mamy też takie podejście trochę do tego, że jeśli, y, że dużą odpowiedzialność właśnie przerzucamy na najemcę. No, na zachodzie tego nie ma. Na zachodzie to tak jakby
Czyli jak kolanko się zepsuje w umywalce, to na zachodzie, to na zachodzie właściciel, a w Polsce najemca.
w Polsce najemca, tak. Więc to, to jest taka różnica, która pewnie się z czasem zmieni, ale na razie no, musimy to też brać pod uwagę.
A co z E S G? Dużo się mówi o przepisach, nowych przepisach, które dotyczą i biznesu, ale też urbanistyki, samorządów, miast, planowania, zagospodarowania przestrzennego. Jak to może zmienić rynek y, mieszkaniowy, no i też w związku z tym to, w jaki sposób inwestujemy i wynajmujemy nieruchomości?
No to jest potężna zmiana tak naprawdę nadchodzi. Znaczy to jest też kwestia wdrożenia tych przepisów, bo przepisy Takie, w jakiej formie teraz są, no jeszcze one nie zostały w jakikolwiek sposób wprowadzone do tego porządku, jaki mamy.
Mhm.
Są plany, słyszymy o tym, że budynki nowo powstające mają być zeroemisyjne. Do dwa tysiące pięćdziesiątego roku wszystkie budynki mają być zeroemisyjne. Polskę czeka tak naprawdę fala termomodernizacji. Mówi się, że to jest nawet siedem i pół miliona inwestycji takich termomodernizacyjnych. Są na to przygotowane pieniądze, na przykład z K P O, są tworzone programy pod to, ale tak naprawdę no jeszcze wszyscy tutaj trochę, trochę czekają, trochę wyczekują, czy te daty to są ostateczne, czy coś się jeszcze zmieni, czy tutaj w takiej to wejdzie formacie i tak dalej. No i zawsze takie się ścierają tutaj interesy, wiadomo, no bo mamy bardzo duży problem jednak nadal z e, energią, z tym, skąd czerpać te, te źródła odnawialne. Z drugiej strony jest brak takiej współpracy na przykład ze spółdzielniami, żeby one chciały inwestować w tą zieloną energię, instalować jakieś panele fotowoltaiczne i tak dalej. Więc jest tutaj bardzo duże takie pole do popisu i edukacji w tym temacie.
Mhm.
Chociaż patrząc właśnie na przykład z zachodniej Europy, no tam już wprowadzono klasy energetyczne budynków, jest od A do H. I średnia różnica w wartości tych najlepszych do tych najgorszych to jest nawet trzydzieści pięć procent. Więc to jest, to jest różnica i to będzie się tutaj przekładało na te ceny, które możemy uzyskać w Polsce.
No to jest różnica.
Także trzeba, wybierając mieszkanie nawet takie pod inwestycje, no wziąć pod uwagę to, czy ten budynek był termomodernizowany, jaki on jest klasy energetycznej.
Mhm.
Jeśli ta cena jest okazyjna, może się okazać, że to tak naprawdę później nam wyjdzie w takim kapeksie, czyli tym nakładzie inwestycyjnym, który musimy ponieść, żeby tę nieruchomość doprowadzić do takiego stanu, jaki powinien nam mieć zgodnie z przepisami. No i też pamiętajmy o tym, że te przepisy, no one nie są tak jakby brane z powietrza. One w końcu mają przynieść też nam realne skutki w postaci oszczędności na przykład, niższych rachunków za prąd. Więc tutaj też warto sobie pomyśleć trochę o tym balansie, że okej, no czasami trzeba więcej wyłożyć, żeby, żeby mieć ten budynek bardziej, załóżmy, zielony, ale to jest też z korzyścią, więc gdzieś tutaj no, środowisko, pieniądze, ciężki temat, ciężki temat się przeplata.
Ciężki temat nas czeka. O tym rozmawiamy często w E S G Rewolucji, w naszym programie o E S G. Ale na koniec ja bym chciała jeszcze ciebie zapytać, co z gruntami. No bo inwestycje w mieszkanie, no to jest jakaś tam jedna ścieżka inwestowania, a druga kwestia to jest grunt. Jak mówi moja znajoma, w glinie pieniądz nie ginie. Rzeczywiście w te grunty lubimy też inwestować. Jak wybierać taki grunt pod inwestycje? No bo to też może być, to, to tak jak z, jak z tym najemcą. No, wynajmujesz mieszkanie, wydaje ci się, że wszystko będzie kolorowo, nagle on ma roszczenie o jakąś usługę. Czy z takim gruntem, szukając takiego gruntu, warto coś brać szczególnego pod uwagę, jakoś się specjalnie jakby przygotowywać do tej inwestycji? To jest pierwsze pytanie. A drugie pytanie, jak już zainwestujemy albo się szykujemy do inwestowania w grunt, to co warto wiedzieć, jeśli chodzi o takie, nie wiem, dbanie o ten grunt, taki, jak to się mówi, maintenance, żeby to, nie wiem, się dało potem sprzedać z zyskiem?
Jeśli chodzi o taki maintenance, to bym przede wszystkim płaciła podatek od nieruchomości, żeby nie, żeby nie było tutaj żadnych wątpliwości. Ale z, z wyborem gruntu to bardzo ważna jest planistyka.
Mhm.
To obojętnie jakim gruntem jesteśmy zainteresowani, czy to ma być działka budowlana, czy to ma być jakaś działka inwestycyjna, jest szereg procedur administracyjnych, decyzji, zgód, które musimy mieć, żeby tak naprawdę ta budowa ruszyła. I może się okazać, że działka przedstawiana jako budowlaną, w efekcie nie będzie można tam niczego wybudować, więc warto pamiętać o tym i sprawdzać te plany i dowiadywać się w gminach, w powiatach, dopytywać, bo nawet ostatnio była taka sytuacja w województwie świętokrzyskim, gdzie w pewnej gminie sprzedawano działki gruntu pod budowę domów jednorodzinnych, a później okazało się w planie zagospodarowania województwa, że tamtędy była narysowana taka cienka kreska, która oznaczała obwodnicę. I teraz ludzie, którzy kupili te grunty, którzy wybudowali tam domy te trzy cztery lata temu, protestują przeciwko budowaniu tej obwodnicy.
Mhm.
A z drugiej strony, kiedy dostawali te pozwolenie na budowę, no, na planie województwa to była tylko cienka kreska i każdy, kto kiedykolwiek miał do czynienia z planistyką w Polsce, wie, że te czasami w urzędach mają wątpliwości z rozszyfrowaniem, szczególnie tych wielkich takich płacht papieru, bo pamiętajmy, to nie jest w ogóle zdigitalizowane w niektórych obszarach Polski.
Mhm.
Czy ta cienka kreska to komuś się narysowało, czy to jest granica czegoś, czy to jest droga. No i to nie był jakiś żaden plan konkretny, że ta droga powstanie kiedykolwiek. Nie było żadnych jakby pozwoleń na to. No, zaplanowana, a tak naprawdę no, ludzie teraz mają ogromny dylemat, mają też pretensje, że czemu dostali pozwolenie na budowę, no ale z drugiej strony mogliby też mieć pretensje, czemu nie dostali pozwolenia na budowę, skoro ta droga nie powstaje i mogłoby się jeszcze okazać, że w przeciągu kilkunastu lat nie powstanie. Więc planistyka bardzo, bardzo dokładnie w wielu źródłach, e, przede wszystkim właśnie w urzędach i rozmowy, bo takie nawet strefy oddziaływania jakichkolwiek inwestycji, no one mają ogromny wpływ. Więc wiadomo, że są grunty, bliskość, tak, bliskość i to, co tak naprawdę się wydarzy, bo nawet grunty, gdzie mamy zaplanowaną sieć autostrad i mamy jakąś tam działkę rolną, nagle się może okazać, że przyjdzie ogromny deweloper magazynowy zainteresowany tą konkretną działką rolną, bo chce postawić tutaj magazyn albo McDonald's jakiś przy drodze, więc tak naprawdę no, gdzieś trzeba sobie to śledzić i wiedzieć, że z jednej strony to są ogromne szanse, jak się rzeczywiście dobrze dobierze te grunty, ale też zagrożenia w przypadku, kiedy no, te inwestycje nie zadzieją się albo zadzieją się tak, jak nie byśmy chcieli.
Czyli bliskość. Mhm. I tu postawimy kropkę. Drodzy Państwo, nieruchomości, mm, niełatwy, jak widzimy, temat do rozkmin, jak to się mówi, inwestycyjnych. A ze mną Maria Wiśniewska, rzeczoznawca majątkowy, i zachęcamy do śledzenia Instagrama Blisko Nieruchomości. Dzięki.
Dziękuję bardzo.
A ja Państwa zapraszam już za tydzień na kolejny program Polak Inwestor, gdzie jak zwykle o finansach i inwestycjach z ciekawymi ludźmi rozmawiamy. Izabela Kozakiewicz, dziękuję.